Czy znasz takie osoby, po których spotkaniu jest ci lepiej po spotkaniu niż przed spotkaniem? Jeśli masz takie osoby w życiu, to bardzo możliwe, że masz też takie osoby po prostu w social mediach czy w tej szeroko pojętej przestrzeni internetowej. Pomyślałem sobie, że warto byłoby zrobić nowy cykl materiałów na temat tych właśnie osób, po których to mnie jest lepiej po obejrzeniu materiału, którego są autorami, niż przed obejrzeniem tego materiału. Dlaczego tak? Dlatego, że no jest kilka takich osób, jest kilka nazwisk, które warto, myślę sobie, upowszechniać. Nie dlatego, że się zgadzam z tymi osobami w każdym możliwym obszarze, ale dlatego, że zgadzam się z ich sposobem prowadzenia rozmowy, z ich sposobem wypowiadania się. Co łączy te wszystkie osoby, które gdzieś tam z tyłu głowy mam? No, przede wszystkim szacunek do drugiego człowieka i szacunek do prawdy. Pierwszą taką osobą jest Monika Jaruzelska i postanowiłem właśnie dzisiaj opowiedzieć Ci o niej trochę więcej. Mianowicie w takim kluczu, jak prowadzić rozmowę na naprawdę wysokim poziomie, z klasą, w taki sposób, żeby no, po prostu mieć takie poczucie prawdziwego spotkania z drugim człowiekiem. Uznałem też, że najlepiej będzie pokazać te cechy dobrej rozmowy w spotkaniu z człowiekiem, z którym no właśnie pani Monika się raczej co do zasady nie zgadza. Jest to rozmowa z panem Grzegorzem Braunem, postacią tyleż kontrowersyjną, co niewątpliwie biegłą retorycznie. Jak sobie pani Monika radzi z takim rozmówcą? Czego można się od niej nauczyć? No właśnie o tym jest dzisiejszy film. Ja się nazywam Przemysław Kutny, a to jest kanał Dobra Mowa, wystąpienia publiczne i rozwój osobisty. Czego przede wszystkim można się nauczyć od pani Moniki? Po pierwsze, życzliwości i ogólnego dobrego nastawienia wobec interlokutora. To przede wszystkim słyszalne jest w tonie głosu, ale i widoczne poprzez utrzymywanie kontaktu wzrokowego czy zasadniczo otwartą postawę. To jednak nie wszystko. Najważniejsze rzeczy zaczynają się później. Jedną z kluczowych kwestii jest okazywanie empatii i szacunku do drugiego człowieka. Pani Monika robi to już na samym początku, sprawiając, że warunki rozmowy stają się bezpieczne.
Jak się pan czuje? Bo, bo sytuacja jest dość szczególna chyba.
Co jeszcze poza bezpieczeństwem jest istotne? No, przede wszystkim taki komfort szeroko pojęty. Komfort związany z tym, że ja się dobrze czuję z drugim człowiekiem. A kiedy ja się dobrze czuję z kimś, kto ze mną rozmawia? No także wtedy, kiedy on mnie docenia za coś, co być może nie jest przedmiotem akurat naszego spotkania, ale wiem, widzę, że ma dobrą wolę. No bo właśnie okazuje to, że jest mną zainteresowany i że za coś mnie ceni. Pani Monika właśnie to robi na samym początku spotkania, dzięki czemu Buduje taką bazę stanowiącą punkt wyjścia do dalszych pytań, niekoniecznie łatwych.
Świetne y, dwa co najmniej wystąpienia w Sejmie, które pan miał po, najpierw po expose premiera Mazowieckiego, potem Donalda Tuska, potem też po tym, kiedy pan Kaczyński wezwał, że Donald Tusk jest niemieckim agentem. Pan powiedział, że w związku z tym, dlaczego nie zgłosił tego do odpowiednich.
No i dochodzimy tutaj do kluczowej kwestii, mianowicie do tego, że pani Monika zadaje pytania nawet trudne z dużym wdziękiem. Ten wdzięk jest widoczny w tonie głosu, w takim po prostu usposobieniu pytającego, któremu zależy na tym, żeby się czegoś naprawdę dowiedzieć. Ona nie zakłada, ona pyta.
Powiedział pan, że jest to korzystne. Czy jest to korzystne również dla pana kolegów z Konfederacji, całe to zajście?
Co jeszcze jest niezwykle istotne w tym sposobie prowadzenia wywiadu, to przede wszystkim autentyczne słuchanie. Pani Monika z jednej strony słucha swojego rozmówcę, a z drugiej strony nawiązuje do tego, co usłyszała, po to, żeby zadać pytanie, na którym jej zależy.
Mówi pan o powątpiewaniu i ja powiem, jakie ja mam wątpliwości i może pan mi wyjaśni. Tak.
Bardzo proszę. Tak, Kamiński, Wąsik, a czemu by nie mieli pójść siedzieć?
Hmm. A czy Grzegorz Braun nie pójdzie siedzieć?
A zatem aktywnie słucha, uważnie słucha, no i oczywiście przechodzi do tego, co jest dla niej ważne, dla niej i dla słuchaczy. Podsumujmy sobie zatem, jakie są fundamenty tego spotkania. Otóż przede wszystkim życzliwość, chęć wysłuchania drugiej osoby, umiejętność dostrzegania tego, co warto docenić w zachowaniu drugiej osoby. Czy to nam się podoba, czy też nie, to bardzo istotne, żeby dostrzegać dobre rzeczy. Kolejną sprawą jest zadawanie pytań w kontekście, czyli nawiązywanie pytaniami do tego, co zostało już powiedziane. Tylko wtedy mamy wrażenie, że ta rozmowa rzeczywiście ma sens. No i na koniec jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Chęć zrozumienia drugiego człowieka bazująca na dążeniu do prawdy. Bo jedynie prawda jest ciekawa, jak mówi klasyk. Myślę sobie też, że warto tu na koniec powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Mianowicie nie ma kompletnie żadnego znaczenia, czy ja się zgadzam z panią Moniką, czy z panem Grzegorzem Braunem. Tu w ogóle nie o poglądy chodzi. Tu chodzi o sposób rozmawiania. I myślę sobie, że w naszym kraju bardzo tego brakuje. Bardzo brakuje rzeczywistej ciekawości drugiego człowieka, umiejętności dostrzegania czegoś więcej niż tylko poglądów w drugim człowieku. Umiejętności dostrzegania tego całego uniwersum, które nam towarzyszy. Przeszkadzają nam w tym poglądy, bądź też nasze przekonania o czyichś poglądach. Bądźmy ciekawsi. Niech punktem wyjścia będzie sposób prowadzenia rozmowy pani Moniki.
Dziękuję Ci za uwagę. Jeśli chcesz pogłębić nie tylko kwestie związane z rozmową, ale praktycznie przećwiczyć tematy związane z wystąpieniami publicznymi, serdecznie zachęcam Cię na swoje szkolenie, które odbędzie się już we wrześniu. Dzięki za uwagę raz jeszcze. Do zobaczenia.